Siema, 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 tu Pokemaniak, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Pokémon. Nie, nie Pokémon, Harry Potter i Czara Ognia, tak, Czara Ognia. Miał być Komorata Tajemnic, ale jednak jest Czara Ognia. To tak. Muzyczka gra. Dobra, zaczynamy. Wybierz, tak, te okno. I zagramy sobie, oczywiście, że w Harry Potterem gramy w Harry Pottera i Harry Potterem. Nie będziemy grać. Aby do nacisk przycisku. Aha, spoko. Dobra, jesteśmy.
Mieszkańcy wioski Little Hangleton nadal nazywali go Domem Riddlów. Pół wieku temu służąca zastała wszystkich troje Riddlów martwych.
To można zrobić bez chłopca.
Nie, Harry Potter nadaje się najlepiej. Już zdecydowałem.
Harry Potter z Ronem Weasleyem i Hermioną Granger skorzystali ze świstokliku i wybrali się na finał Mistrzostw Świata w Quidditchu, w którym Irlandia pokonała Bułgarię. Później tego samego wieczora banda śmierciożerców popleczników Lorda Voldemorta wtargnęła na kemping. Arthur Weasley wysłał Harry'ego, Rona i Hermionę z powrotem do świstokliku.
Ale straszki. Aha, czyli że nas gonią i musimy wiać. O, ale wali. O, fuck. I do świstoklika. Aha, świstotlik to jest ten... Świstotlik to jest taki but. Tak naprawdę to teleportuje. Wiem, bo oglądałem. Wszystkie Harry Pottery widziałem. I we wszystkich raczej będzie, może nie po kolei, ale we wszystkich raczej będzie let's play. Ponieważ Harry Potter jest według mnie bardzo fajny. I takie tam. Dobra. Wiecie co? Wiecie... Tak, Kes ma także nagrywać Harry'ego Pottera. Tak naprawdę to ja wpadłem do tego, na to pierwszy i dopiero dzisiaj się dowiedzieliśmy, że... I nic mu nie mówiłem i dopiero dzisiaj mówiłem, że idę szukać Harry'ego Pottera. A on...
Wszyscy musimy rzucić zaklęcie.
Dobra, musimy rzucić zaklęcie Wingardium Leviosa. No to na C przyciskam. No, już, o! Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa!
I przesuń głaz. Aha, na strzałkach się przesuwa głaz. Dobra. Głupie jest tu w tej grze to, że Że na strzałkach się chodzi, nie można na LWD, tylko na strzałkach. I to jest właśnie minus w tej gry. No ale każda gra ma wady i zalety. O, już Hermiona ma 100% życia, a ja nie. Dobra. O, te całe... Jak one się nazywają? Szczerze to nie wiem. Może teraz się dowiem, gdy sobie podgłośniłem. Dobra, i idziemy, szukamy tego świstotlika. Aha, tak się zapisałem. Psuję grę i w ogóle. A i zbieramy fasolki. Podnieś głaz. Leviosa! No i przesuwaj się. Łazie, no, teraz przesuwa.
Biegiem do świstokliku! Ruszajcie się!
Ruszajcie się, no dobra! O, żaba! Na S! Je, Magicus Extremus. O, teraz będzie... Naciśnij C, aby odsunąć kłody. Dobra, tu teraz inne zupełnie zaklęcie od Wingardium Leviosa. To jest tak zwane przesuwające zaklęcie, chyba. Idealnie, super! Tu widzicie wszystko. O, znowu drzewo trzeba będzie odsunąć. C, usuń kłodę. Idziemy, dobra. Myślę, że to będzie fajna seria, gdyż trochę się znam na tym Harrym Potterze. Nie wiem, jak tam wy, ale mam nadzieję, że dowiecie się o czwórce trochę. A tak, no to dam radę, myślę, przejść. Mimo że nawet, o, ale nas otaczają, tak z ziemi wypływają, tak.
Przygotujcie się do rzucenia na nie uroku.
Ja będę mówił, au! Au! Rzuć urok oszałamiający stworzenie. Dobra, czyli na krzyżyk trzeba generalnie naciskać.
Wingardium Leviosa!
Nie, kurczę, nie wiem, czy teraz... Ja wiem co, ten głaz by trzeba by było podnieść i wszystkich zmieść. Ale jak patrzycie na życie, to mam najwięcej. Już średnio. Teraz już dalej średnio. Nie, równo mamy z Hermioną. Ja mam najmniej. Kurde. Ja mam najmniej. 30, o fuck. Najmniej z każdego.
Dobra. Mhm. Ale dużo lepsze by było, jakby te zaklęcia była, żeby myszką poruszać. Już na pewno jest tak w Książę Półkrwi. No ale nie wiem jak tu. Dobra. Idziemy dalej. O, uciekło nam. No nie, o nie. Dobra. Cały ryczy pysk.
One gryzą!
Ryczy pysk. A i mam zamiar także nagrywać ze Shreka i Władcy Pierścieni. Dużo tych serii naprawdę, ale przybyło was bardzo dużo, bardzo. Przybyło aż 100 widzów. Rozumiecie to? 100 widzów. I to w takim krótkim czasie. Judy musiał te 100 widzów zbierać ile, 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 ile. A mi przyszło 100 widzów, rozumiecie?
Cóż za zmysł obserwacji, Ronald.
100 widzów. Ale to chyba dlatego, że ja też wszystkich dużo tam subskrybuję, no to oni się chyba odwdzięczają, no ale też muszą zobaczyć moje filmiki, moją jakość i w ogóle wszystkiego, żeby zasubskrybować, nie? Nie. <laughs> Dobra. Następne <laughs> będą, wiecie ile będzie serii?
Przemkniemy obok tego śmierciożercy.
Jedna,
Nie możemy rzucić na niego zaklęcia.
druga, trzecia, piąta i szósta.
Głowa nisko!
Albo wiecie co? Ja zrobię... Nie będę robić ani Władcy Pierścieni, ani tego, Shreka. Więc spodziewajcie się tak.
To jest mroczny znak.
O, to jest znak Voldemorta.
Voldemort. Znajdźcie świstoklik!
Znaleźć świstoklik musimy, dobra. Po świstoklik, dawaj Harry, musisz. O, tu leży but. Dostęp nowy poziom, pierwszy krok, idealne połączenie, doskonałe, idealnie, bardzo dobrze, uroki, uroki, uroki. No i nawet dużo. 29, Ronald 2.
Nowy semestr w Hogwarcie.
Kurczę. Nacisnę coś i się historyjka zrobiła, ale tak już więcej nie będę, dobra. I tu teraz w następnym odcinku będzie lekcja chyba obrony przed czarną magią, tak? Zadanie, lekcja pierwsza, obrona przed czarną magią, tak. Dobra, to ja kończę. Spodziewajcie się następnego odcinka. Nara, cześć i pa, pa.